Hej, hej, witam Was serdecznie. Klaudia Stawiarska z tej strony. Dzisiaj chcę się z Wami podzielić krok po kroku, jak działać online w network marketingu, żeby mieć efekty. Ja osobiście działałam w network marketingu ponad 2 lata. Bardzo szybko złapałam bakcyla, bardzo szybko wypracowałam dochód pasywny i dzisiaj chcę się z Wami podzielić w jak najprostszy sposób, krok po kroku, po prostu wdrożyć się w to działanie online. Od czego zacząć? Pomimo tego, że jest na moim blogu dużo artykułów na ten temat, nagrałam dużo filmików, to jeszcze raz powtórzę, jak działać online, żeby mieć efekty. Ok, więc od czego zaczynamy nasze działanie online? Jeżeli nie masz social media, to po prostu załóż, tak? Musisz mieć social media, jeżeli chcesz działać online. Nie ma innego sposobu. Social media to jest po prostu życie. Teraz wszyscy siedzą na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie, na Snapchacie i wszystkich innych możliwych social mediach. Natomiast od czego ja zaczynałam, to był właśnie Facebook, tak? Dlaczego Facebook? No, najprostsza aplikacja, najbardziej mi znana, najszybciej, najbardziej intuicyjna i najszybciej mogłam tam poznać wiele ludzi, tak? Więc od czego zacząć działanie online? No, od Facebooka, tak? Czyli założenia swojego własnego profilu, czyli nie zakładamy fanpage'a i tak dalej, tylko kiedy jesteśmy początkujący, po prostu zaczynamy od profilu na Facebooku, tak? Musi być nasze zdjęcie uśmiechnięte, musi być fajne zdjęcie w tle i muszą być fajne posty na naszej tablicy, żeby ludzie, którzy będą nas poznawali, obcy ludzie, którzy wejdą na nasz profil, żeby po prostu mieli poczucie, że już nas znają, żeby również mieli jakiś taki jakby obraz nas, tak? Czyli ważne jest, druga ważna rzecz, oprócz tego, że masz dobre zdjęcie profilowe, bardzo ważna rzecz jest, żeby mieć przemyślane posty na swojej tablicy na Facebooku i żeby one były odpowiednio regularnie udostępniane, tak? Więc ja starałam się, żeby moje posty oczywiście były zrównoważone, czyli pokazywałam dużo siebie, swojego lifestyle'u, pokazywałam bardzo dużo swoich własnych wartości, swoich przemyśleń. Jak coś przeczytałam, to się dzieliłam swoimi własnymi myślami na ten temat, różne cytaty, motywacja, dzieliłam się również różnymi jakimiś takimi poradnikami, przewodnikami w 5 krokach, jak mieć lepszy dzień na przykład i tak dalej. I to było bardzo klikalne, było bardzo lubiane przez ludzi, bardzo często właśnie komentowane. Natomiast najpopularniejszym postem zawsze u mnie na profilu był oczywiście zdjęcie moje, czyli selfie, tak? Musiałam się przełamać, żeby te selfie robić, ale zaczęłam je robić i bardzo dużo właśnie pisać tak naprawdę rzeczy właśnie z mojego życia.
Więc to jest takie trochę upublicznianie się, ale jeżeli chcemy, żeby ludzie nas po prostu polubili albo poznali i nam zaufali, no to musimy to robić, jeżeli działamy online. Nie ma innej opcji. Zauważcie, że różni celebryci, różni ludzie, którzy po prostu tworzą jakieś projekty duże poza internetem, oni muszą być aktywni w social media, ponieważ takie są czasy, że ludzie obserwują innych ludzi, lubią po prostu mieć poczucie, że ich znają, że są blisko nich. No i te publiczne osoby po prostu chcąc, nie chcąc, muszą się upubliczniać. Więc jeżeli ty chcesz mieć efekty w network marketing, dokładnie musisz zrobić to samo, musisz być taką publiczną osobą. Ale również też ważne jest to, żeby też nie przesadzać z reklamą, tak? Czyli jeżeli masz jakieś produkty, które promujesz, czy usługi, to po prostu pokazuj, że je używasz, pokazuj, że jesteś z nich zadowolony, ale nie przesadzaj z tym, żeby tego nie było za dużo na twoim profilu. Więc to jest ważna, ważna kwestia, jak ja to zawsze mówię, żeby twój profil nie wyglądał jak gazetka reklamowa. Ja zawsze jestem wyczulona na takie coś, ponieważ ja nie lubię reklam, ale jak widzę, że ktoś używa jakiegoś dobrego produktu i rzeczywiście widać, że to jest szczera rekomendacja, to ja się tym zainteresuję i nawet kupię ten produkt. Więc rób to naturalnie i po prostu ze smakiem. Kolejna rzecz, kiedy mamy już swój profil, posty, jesteśmy upublicznieni, to jest bardzo ważne, żeby po prostu wiedzieć, kim jest nasz klient, żeby wiedzieć, kto kupuje nasze produkty i gdzie on się znajduje. Czyli na Facebooku mamy coś takiego jak grupy. I w tych grupach jest mnóstwo osób, które po prostu szukają tych produktów, które my mamy, tak? Czyli jeżeli sprzedajesz suplementy, no to wchodzisz do grupy, gdzie jest popularny temat diety, odchudzania, czy też zdrowego stylu życia. I tam poznajesz ludzi, tak? W jaki sposób poznajemy? W bardzo prosty sposób. Możemy albo dodawać my posty intrygujące również, czy też edukacyjne w takiej grupie, żeby inni ludzie lajkowali, komentowali i my będziemy mogli się do nich odezwać. Lub my komentujemy czyjeś posty, przy okazji intrygując naszym komentarzem, żeby inni zobaczyli to i w ten sposób chcieli się do nas odezwać. Czyli ja to nazywam intryga w komentarzu, tak? Więc w grupach bardzo prosto możemy poznać nowych ludzi. Ja bym nie radziła robić czegoś takiego, że masowo wchodzimy do grupy i dodajemy wszystkich członków do swojego profilu, ponieważ z tymi ludźmi nigdy nie zbudowaliśmy relacji, to po pierwsze, a po drugie nie wiadomo, czy ci ludzie nawet są aktywni na Facebooku, tak? Ja bym radziła właśnie zapoznawać się z tymi ludźmi, jak już ktoś na przykład polubił twój post, to tych ludzi dodawać do swojego grona znajomych, do swojego profilu i wtedy po prostu do tej osoby napisać: hej, widzę, że mamy podobne zainteresowania, co słychać, czy jesteś otwarta na nowe znajomości na Facebooku. I to wszystko. I twoim zadaniem jest codziennie robić dokładnie to samo, tak? Czyli Po prostu ten biznes, network marketing to jest biznes liczb. Trzeba naprawdę tych liczb dużo przerobić, dużo tych kontaktów zdobyć, dużo ludzi poznać, żeby Ciebie polubili, zaufali i tak dalej, żeby chcieli z Tobą współpracować, tak? Czy też kupować od Ciebie produkty. No taki jest proces tego, tak? To nie jest tak, że napiszemy do 10 osób i wszyscy będą chcieli to, co my chcemy, to co my mamy. To jest tak samo jak wejdzie, ja daję często też ten przykład, jak wejdzie do sklepu, powiedzmy, nie wiem, z biżuterią 20 osób i te 20 osób niekoniecznie musi kupić tą biżuterię, tak? Bo przychodzą i się rozglądają, pójdą może gdzieś indziej, a może kupią. Nie wiadomo, tak? I to jest tak samo tutaj. Oni mogą przyjść, zaciekawić się, mogą zapytać, czym się zajmujesz i tak dalej, ale niekoniecznie będą zainteresowani tym, co masz, bo network marketing to nie jest biznes dla każdego, tak? Każdy może mieć inne pasje, hobby i tak dalej i po prostu taki biznes może mu nie odpowiadać, tak? Ale znajdą się osoby, które powiedzą, wow, genialne, ja chcę to robić. Tak jak ja byłam taką osobą, która po prostu nie miała żadnego doświadczenia, ale odkryłam tą branżę i stwierdziłam, wow, fajne, chcę to robić. Więc waszym zadaniem jest po prostu szukać takich ludzi. Od czego zacząć? Profil na Facebooku musi być dobrze prowadzony i regularnie posty minimum jeden na dzień, ponieważ ludzie, których będziesz poznawać w tych grupach poza swoim profilem, których nie znasz, te osoby wejdą do Ciebie na profil i będą patrzeć, jaką Ty jesteś osobą, tak? Będą decydować, Twój profil jakby będzie miał wpływ na decyzję tej osoby, czy ona chce mieć z Tobą po prostu kontakt, tak? Czy chce budować relacje. Więc to jest najprostszy sposób, od czego zacząć. Ja w taki sposób zaczęłam i później to jest po prostu kwestia doboru grup, tak? Jeżeli w jakiejś grupie Ci nie idzie albo są jacyś hejterzy, to szukasz innej grupy. Jeżeli nie w grupach, no to na fanpage'ach. Później możesz dołączać do jakichś wyzwań, wydarzeń i tak dalej, żeby po prostu być w społeczności ludzi, którzy są zainteresowani tematem, powiedzmy, zdrowia, tak? I później Twoim zadaniem jest po prostu budować relacje. Na Instagramie jest to trochę inaczej. Tam po prostu szukasz poprzez hasztagi danej tematyki, żeby móc napisać do ludzi na przykład albo skomentować właśnie pod profilem, albo napisać do nich prywatną wiadomość. Tam nie ma grup, ale właśnie bardzo fajnie są pogrupowani ludzie poprzez hasztagi i poprzez chociażby tak zwanych influencerów, czyli jak jest powiedzmy dla przykładu Ewa Chodakowska, to wiadomo, że wszyscy, którzy obserwują Ewę Chodakowską, to albo chcą schudnąć, albo interesują się zdrowym stylem życia, albo suplementy, czy coś innego ich interesuje, więc osoby, które są tam, to wiadomo, że fani Ewy będą w takiej tematyce zainteresowani, więc szukasz takich tak zwanych influencerów i fanów tych influencerów. Fani tych influencerów są twoimi potencjalnymi klientami. Ale od czego zaczynamy? Od określenia naszego klienta, Co on, jak charakterystyka po prostu, co on lubi, czego on szuka, jakie on ma problemy, jakie ma potrzeby, kogo on obserwuje, od kogo się uczy, jakie czyta artykuły. I na tej podstawie szukasz grup na Facebooku, czy też influencerów na Instagramie. To takie dwie proste, można powiedzieć, strategie szukania ludzi na Facebooku. Oczywiście możesz później stworzyć swoją własną grupę i tworzyć społeczność wokół jakiegoś tematu, czy też fanpage'a i tworzyć swoją markę eksperta. Natomiast to są kolejne poziomy, tak, rozwoju tutaj właśnie siebie w social media. Ale od czego zaczynamy? Jeżeli jesteśmy kompletnie zieleni i nie mamy żadnego doświadczenia, to właśnie w taki sposób. Ja tak zaczęłam i w pierwsze 3 miesiące zapisałam 40 osób, 40 klientów do mojego zespołu, moich osobistych, którzy 90% z nich to byli partnerzy biznesowi, tak? A 10% to były osoby, które po prostu kupowały tylko produkty. Więc ja zaczęłam od tego i po prostu najważniejsza jest konsekwentna praca i nie zrażać się, tak? Nie bać się pisać do ludzi, nie zrażać się, że ktoś mówi nie, nie zrażać się, że nie mamy efektów jeszcze, ponieważ prędzej czy później będziemy mieli efekty, tak? Musimy w to wierzyć, musimy być pozytywnie nastawieni i również oczywiście musimy po prostu być systematyczni, tak jak powiedziałam, konsekwentni, cierpliwi. Musimy po prostu zainwestować ten czas, tak? Musimy po prostu to robić. Czy nam się nie chce, czy nie chce, no po prostu nie ma, że boli, no. Ja też na początku miałam dni frustracji, po prostu ludzie mnie denerwowali i tak dalej. No ale to jest po prostu proces nauki. Trzeba przez to przejść. Nic nie jest łatwe. Po prostu gdyby to było za proste, to by wszyscy to robili. Najważniejsze, żebyś się cieszył tą drogą, żebyś cieszył się poznawaniem nowych ludzi, nikomu nic nie wciskał, no i najważniejszy follow up, czyli utrzymywał relacje z tymi ludźmi, czyli po prostu wracać do tych ludzi, z którymi się rozmawiało, kontynuować temat lub po prostu wyciągnąć od niego decyzję, chcesz, nie chcesz i tak dalej, tak? Jak się już poznamy z tą osobą, to starajmy się wprowadzić ten temat tak, żeby zadać jej pytanie, czy jest otwarta na dodatkowe na przykład możliwości zarabiania, czy jest otwarta zobaczyć projekt, którym się zajmujesz i tak dalej, tak? Nie owijajmy za długo w bawełnę, ponieważ ludzie będą zaraz się zastanawiać, po co ty do niej piszesz. Bądź bezpośrednią osobą, nie trać swojego czasu i tej osoby. Więc myślę, że to takie krótkie wskazówki na to, jak działać online, żeby mieć efekty, a raczej bym nazwała jak działać na Facebooku czy też w social mediach, żeby mieć efekty i po prostu, żeby zbudować swój dochód pasywny. Więc mam nadzieję, że to przypomnienie tych prostych kroków, jak działać online, pomoże Wam, żeby jeszcze raz zacząć i po prostu kontynuować tą swoją pracę dzień w dzień, przeznaczyć godziny na to konkretne i po prostu w tych godzinach dokładnie robić tą pracę, którą sobie zaplanowaliście.
Więc tyle ode mnie na dzisiaj. Dajcie kciuk, jeśli Wam się podobało, skomentujcie, czy Wam pomogło i jakie tematy byście chcieli jeszcze usłyszeć w temacie branży network marketingu. Będę się z Wami dzielić na moim kanale. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.